Witam serdecznie. Kolejny filmiczek dzisiaj. Tym razem sprawdzimy sobie, jak w patchu 13.12 działa Team Kapiszon. Nie wiem, czy znacie Team Kapiszon. Jest to kompozycja, którą zapoczątkowałem gdzieś tam po drodze w trakcie tego setu 8.5. Polega to głównie na tym, że robimy Jhina plus Ashe reroll, ale wyposażamy Jhina oraz Ashe w same Shojiny. Jak najwięcej Shojinów, ile się tylko da upchnąć, to zakładamy na te postaci. W zamyśle te postaci nie biją mocno, ale biją często. Dlatego też nazwa Team Kapiszon, bo strzelają cały czas, no ale praktycznie nie robiąc obrażeń. Także sprawdzimy sobie, jak w patchu 13.20 ta kompozycja sobie poradzi. Czy jest silniejsza? O kurcze. O co tu chodzi? Graves Reroll powinienem grać od razu z bomby. Graves Reroll to jest ogólnie kompozycja, którą bardzo lubię. Nawet w tym patchu 13.12, jeśli giereczka pozwala, to naprawdę lubię sobie to zagrać. Natomiast Graves sam w sobie nie wygrywa gierek. Graves jest taką windą, która możecie <laughs> O, zobacz, kapiszon od razu dostałem. Jest jednostką, która możecie zabrać na wysoki poziom. No i to jest w nim bardzo piękne. Dobra, co my tu chcemy na razie kupić? Coś trzeba pozbierać. Coś trzeba pozbierać. No to może... No nie wiem, no jakiś front muszę wybrać. Weźmy tak może. <coughs> O. No w takim razie może jeszcze tak wezmę. Tanków też trzeba ubierać, nie można ich ignorować. Dobra, trzeba tego Shojina ogólnie, że tak powiem, spłodzić, bo zaraz nam się tutaj przeroluje. Okej. No ale kubraczek bym sobie zachował. Także na razie mamy takie coś. Może to sprzedamy. Nie wiem, ten Graves mnie rozkojarza. Ja nie wiem, co z nim zrobić. On musi chyba tutaj być naszym przyjacielem.
Ech, no i co? I spuszować level? Chyba nie, no robimy reroll, więc nie ma sensu. Weźmiemy sobie w takim razie Cho'Gatha, ponieważ do Cho'Gatha mamy w razie czego Renektona, żeby mieć jakąś synergię z przodu. Natomiast do Illaoi tej synergii nie posiadamy. To się może oczywiście zaraz zmienić, bo jak trafimy Bilgewatera, no to będzie Bilgewater. O ile on nie zwiększa naszej tankowości, tak zwiększa jakoś tam siłę naszego stołu. Także to zawsze jest też, kurczę, dobre. Zwłaszcza kiedy chcemy zakonserwować sobie nasze hapeki. Kurczę, próbuję się tu jakoś usadowić wygodnie. <clears throat> Także przepraszam za te dźwięki w tle. No i co? Illaoi chce się robić też na trójkę? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja muszę zrobić teraz ekonomię, więc ja po prostu nie dam się zmanipulować. I zrobię ekonomię. Paradoksalnie, ponieważ mamy zwycięstwo, mógłbym starać się je utrzymać. No ale pamiętajmy, że to będzie kompozycja pod reroll, więc zależy nam na tym, żeby tego poziomu jakoś zbyt raptownie nie pchać do przodu. Ponieważ im dłużej zostajemy na tych poziomach niskich, tym większa jest szansa na jednostki za jedną sztukę złota, więc skoro zależy nam najbardziej na Jinie, na Irelce, Secie i Ashe, przy czym Jhin i Ashe to nasze główne carry. Ashe to nasze, tak śmiesznie to zabrzmiało w sumie. Tak, w każdym razie jeśli zależy nam na tych jednostkach, no to chcemy, żeby ta szansa była cały czas jak największa. No, mimo wszystko jakoś wygrywamy dalej, więc troszkę zabawnie, troszkę absurdalnie, ale tak też się stało.
But one life
No i teraz chciałbym mieć kolejny próg ekonomiczny.
I must.
Zobaczmy w ogóle, jak wyglądają nasi przeciwnicy. Czy my możemy coś tutaj... Czy ja mogę tutaj z niektórymi wygrać, ale nie ze wszystkimi, więc zrobię po prostu tak. <clears throat> Zrobimy takie coś. Teraz już raczej na pewno przegram. Ale przynajmniej będę miał już 20 gold. To oczywiście ekonomicznie oznacza dla mnie 2 golda więcej co turę. Mówię to w razie czego dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z TFT. Także warto tutaj wspomnieć o tym, że istnieje coś takiego jak ekonomia, jak przyrost pasywny. Za każde 10 złota tutaj mamy 1 golda więcej, 1 złota. No i to jakby działa do 50 złota, powyżej 50 już tego efektu nie ma, chyba że coś mówi inaczej. Czyli chyba że na przykład mamy jakiś augment, który zmienia to w ten sposób.
Augment, czyli takie ulepszenie. Dobra, bo ja tu robię tutorial dla początkujących teraz. A tutaj trzeba robić Team Kapiszony. I tutaj widzę Aszę. I powiem szczerze, że ja chcę tę Aszę wziąć, ponieważ mamy Twisted Fate'a i Pandora's Bench. To oznacza, że jakikolwiek przedmiot by nosiła w plecaku, to i tak go sobie możemy potem przerolować, czyli przelosować w jakiś inny. Także let's go. Dobra. Mamy Jhina level 2, to nas oczywiście bardzo cieszy. Aszka też już się tu pojawia i mamy kolejny miecz. Także Team Kapiszon pełną parą. Aż chciałoby się powiedzieć. No i dobra. No i czekamy. Po prostu robimy dalej ekonomię. Nie obchodzi mnie tutaj wygrywanie. Obchodzi mnie tylko ekonomia. Do 50 golda. Po czym będziemy po prostu slow rollować. W poszukiwaniu Jhina trójki, Ashe trójki, Irelki trójki i Seta trójki. Slow roll to oczywiście sytuacja, w której mamy maksymalną ekonomię i wydajemy tylko jej nadwyżkę. W celu poszukiwania postaci, która nas najbardziej interesuje. I teraz skorzystajmy sobie z planera, bo nie wszyscy wiedzą, jak to działa, ale jak sobie pododajesz tutaj te jednostki, które cię interesują, to giereczka będzie ci podpowiadała w kierunku tych jednostek. Nie wiem, jak ja jeszcze chciałbym tutaj skleić to. Na pewno Jagger mógłby tutaj być. O, widzicie, już mi podpowiada, że Seta trafiłem. <clears throat> Dobra, więc ten Jagger. Mamy tych Vanquisherów. No więc w sumie pewnie tych Vanquisherów mógłbym dodać. Aha, Ionia przecież. Przecież Ionię możemy dodawać, no tak. No to Ionia będzie tutaj chyba najlepsza w tym wypadku. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć plus jedna Ionia jeszcze by się przydała. To może taka Ionia, ale jeszcze możemy sobie wziąć na tymczasową Ionię takie coś. No i niech nam podpowiada w ten sposób. Czy kapiszony strzelają? Na pewno strzelają kapiszonowo, czyli bez obrażeń, co możemy sobie porównać. Pamiętajmy, że to jest Jhin level 1, a to jest Jhin level 2. I zrobili prawie takie same obrażenia, przy czym ten trochę większy, ale on tutaj ma Ionię aktywną, więc te obrażenia mogły z tego też płynąć.
No i proszę, elegancki sklep. Większość tego sklepu mnie interesowała. W ogóle zrobię tak, czemu tak nie zrobiłem wcześniej? Dobra. Więc mamy aktywną Ionię. No i wszystko na razie przebiega zgodnie z planem. Jeśli to się ma posypać, to tylko z takiego powodu, że ta kompozycja może się okazać po prostu gównem. Ale kiedy nagrywałem to pierwszy raz, to wydaje mi się, że zająłem nawet pierwsze miejsce tą kompozycją. Więc no wtedy Team Kapiszon okazał się naprawdę rewelacyjny. Fajnie, że tutaj tego Jhina tak szybko trafiamy, bo istnieje szansa,
Enemies close.
że nam się to szybko sklei. No i teraz zadajemy sobie pytanie, rolujemy po Jhina trójkę już teraz, czy jeszcze nie? Może porolujmy, żeby było troszkę emocji, żeby się trochę podziało. Do 20, dalej nie chcę schodzić. Dobra, Jhin się nie chciał trafiać, ale mamy tutaj wszystko dosłownie ulepszone. Także teraz jak ja nie będę wygrywał z chłopeczkami, to ja jestem naprawdę cyt. A w ogóle jak mi ta Queen szybko strzeliła na blue buffie. Dobra, nie będę wygrywał z chłopeczkami, bo ta Queen to mi zaraz backline zabije. No i co? <laughs> No co poradzić, no chłop mnie po prostu zniszczył. Dobra. Nie ma co się poddawać. Odbudowujemy ekonomię. I teraz tak, co nas interesuje stąd? Czy chcemy się leczyć? No chcemy się leczyć, dobra, leczenie jest zawsze spoko. Mamy też fajny przedmiot. Okej, ustawmy się jakoś tak, może w ten sposób. No i odbudowujemy ekonomię. I niech tak będzie. Powiem szczerze, że ta runda, która się właśnie odbyła, to znacząco mnie zdemotywowała. No przecież kurde, ten stół to wygląda rewelacyjnie. Pokaż tego chłopeczka. Jedź demacja, no kurde, ale to jest Queen level 1. Tu nie ma itemków na froncie. Jakby... Naprawdę Team Kapiszon aż tak był słaby? No szkoda, kurczę. Zobaczmy w starciu z rogami. Kapiszon załadowany już, strzelił. Zrobił swoje.
No i tutaj bez problemu. Czyli po prostu Demacja OP. Aż chcę się zamienić literę F, Demacja na Y. Tymczasem zobaczmy. No, chłopeczki tutaj naprawdę robią rzeczy. 6 sorcererów. Jest grubo. I teraz mam zagwozdkę, brać tę Irelkę czy nie. Jeśli ją wezmę, to mogę się pożegnać z ekonomią. Przynajmniej, znaczy w sensie, że jeszcze ją trochę opóźnię. Wydaje mi się, że nie chcę brać tej karmy teraz. Ponieważ to nie jest mi teraz potrzebne. Najważniejsze to szybko odrobić ekonomię, trafić tego Gina, przenieść się na 6. level. No i tam zacząć coś kombinować. Tymczasem Piltover. Jeszcze z down tutaj jakiś doklejony. No jest moc. My na szczęście nie będziemy tym chłopeczkiem. Znaczy w sumie na szczęście. Gdybym mu rozbił teraz tego Piltovera, to by było dobrze dla nas. No ale dobra. Chłopek sobie dalej stakuje. A my poszukujemy naszego wspaniałego Gina oraz wspaniałego kapiszona. Chyba trzeba kapiszona tutaj złapać. No i proszę bardzo, dobra, dwa kapiszony już są, już prawie jest cały załadowany. Jeszcze tylko jeden kapiszon do kielni i wszystko powinno grać. Potem to już tylko gwiazdki wbijać. No i bierzemy się w następnej kolejności za Aszkę. Chociaż szczerze mówiąc zrobiłbym tanka chyba najpierw do końca. Żeby ten front jakiś tam mieć. No i Nyla tu się trafia, to jest Vanquisher, możemy coś pomyśleć o tym. No, skoro jest ten komponent, to już wezmę. No i teraz jakbym Nylę sprzedał, to bym miał ekonomię. Nyla ostatecznie miała tu nie trafić. Także Team Kapiszon. Team Kapiszon forever, no co poradzić, tak trzeba zrobić. Kurczę, Jean, trafiałeś mi się naprawdę masowo. Dlaczego to się skończyło? Co poszło nie tak? Co zaburzyło tę przyjaźń? Mam nadzieję, że ona jeszcze wróci do mnie zaraz. Kapiszon, bang. Ej, dobry damage. Jak na kapiszon? Ładnie strzelił. Jeszcze jeden kapiszon leci. No już teraz kapiszony są częste. To już jest ten moment, kiedy one są częste dosyć. <clears throat> I ta ich częstotliwość sprawia, że ten damage mimo wszystko gdzieś tam jest. Ale to jeszcze nie jest ta częstotliwość, to jeszcze będzie szybsze. Dobra, tu trafiamy takie rzeczy.
There's a saying,
No dobra, bierzemy wszystko.
soil.
W końcu trzeba te trójeczki trafić. No tak, ja powiedziałem o tym spuszowaniu szóstego poziomu, ale teoretycznie Irelkę też można dorolować na tym piątym poziomie. Wypadałoby. Tutaj fajnie się gra Team Kapiszon, jak masz Set the Boss, bo to wtedy możesz go używać jako tanka. W sensie zawsze go możesz używać jako tanka. W sumie jak masz The Boss, to może jednak lepiej co innego grać. W sensie seta jako damage. Ja nie wiem, graj jak chcesz. Set the Boss jest bardzo silny. Dobra, dawaj tym kapiszonem, tam trzeba strzelić trochę bardziej. <clears throat> Jest Malzahar trójka. Ale kapiszon leci w cyc. No i proszę. Malzahar nie jest nam straszny, natomiast tutaj mamy dużo fajnych rzeczy.
All yours. I have one life to give.
Bierzemy wszystko, bo tutaj najważniejsza jest ta rolka.
Make it count.
O kurczę, dobra. To w takim razie zrobimy tak. Bo tu są priorytety. Super, jeszcze tylko jeden Jill i możemy pójść dalej z tym. Aszeczka też bardzo szybko się trafia. Warwick troszkę się zasmucił, ale no... On musi zrozumieć, że tu są jakaś hierarchia jest w tej drużynie. Dobra, Team Kapiszon już tutaj się musi zrobić też. Elegancko, dobra, to możemy iść sobie dalej. I teraz możemy rolować nasz kolejny kapiszon. Dobra. Okej. Slayer, Noxus, nie, chyba nie, Zaun. Możemy wrzucić. Dać tutaj, a co to jest? Robotic Arm. No dobra, na razie niech tu będzie. Dobra, tutaj <clears throat> nic nie bierzemy. Teraz po prostu slow rollujemy po Seta, Ashe i Warwicka. Przy czym Warwick to w ogóle on nie musi tutaj być. Tego Warwicka dodałem, bo on fajnie tutaj synergię wypełnia. Daje Jaggera i daje Challengera. No i dobra. Kapiszony odpalone. Nawet multicaster musi przyklęknąć. Wiadomo, że to dlatego, że on nie ma trzeciego poziomu na tych multicasterach, ale mniejsza o to. Ważne, że my się dobrze bawimy. Tutaj byśmy chcieli to przerolować i to. O kurde.
Ej, no może wezmę to, no bo to fajna zabawa, leczenie dodatkowe, niech się leczą, no. Leczące kapiszony to jest, myślę, to. Teraz zrobimy tak i tę łezkę też bym chciał zachować. I zrobimy tak. Teraz będziemy wypełniać te kapiszony do końca. W ogóle to jest lepsze. O, nice.
I find peace in the Freljord. I will forge.
No powiem szczerze, że tutaj się dzieją rzeczy, patrz. Zrobić tak? Nie, no nie zrobię tak jeszcze. Zrobię na razie tak, bo my zaraz będziemy chyba lecieć z tym levelem. Aszka się chyba sama trafi, będę potrzebował tego na secie użyć. Dobra, kapiszon odpalony. <clears throat> Już nawet Aszka tutaj ma okazję poczuć ten kapiszon, a raczej jego zapach, bo dopiero mamy tylko fragment. Ale ona już wie, że już tam będzie ubierana. O nie, kurde, ten shield. Myślałem, że zabijemy to. No dobra. Potrzebujemy komponentów, nie ma z czego rolować. Mamy tyle leczenia w tej drużynie i co? Nic się nie wyleczyło? Jak to tak? Aj, no dobra, czekamy. Trzeba poczekać. Czoga trójeczka. A tutaj są rogi i trafił tego Gravesa, ale go nie ubiera. Ten Piltover się rozbił. A tutaj jakieś szaleństwo jest. No dobra, rogi. Jego głównym carry jest Ekko, który ma dwie gwiazdki, więc myślę, że możemy to wygrać. Pytanie, jak długo wystoi nasz front? No z tym kapiszonem tu ciężko wystać to. Czekaj, no on już się przebija. Zaraz mi skoczy tutaj. A kapiszon ich nie zone-shotuje. Kurde. Dobra, przegrałem to jednak chyba. Naszeczka biedna. No proszę. Jednak w cymbał. Dobra, Ashe albo Set. Jest Jhin, ale to w sumie tyle. Dobra, weźmiemy jakiś miecz. To się uda skończyć jakiś kapiszon. No ta Naila to już by była, kurde, na wysokim poziomie. Czyli na drugim. Dla Team Kapiszon to nie jest wysoki poziom. <clears throat> Jak oni tutaj na trójki wchodzą cały czas. No dobra. To ciśniemy dalej. Może teraz coś trafimy? Proszę bardzo. Jeszcze jeden set.
As Ionia changes, so must I.
No jeden set, dawaj. Trzeba to zrobić. No i dobra. Team Kapiszon. Może tak staniemy. No i teraz idziemy po Ionia 6 i po prostu ubieramy do końca kapiszony oraz tanka. I to jest cały Team Kapiszon. Team Kapiszon w bardzo dobrej wersji, takiej zamierzonej. Więc jeśli to nie zadziała, to to po prostu nie działa, bo chodzi o to, że my strasznie szybko zrolowaliśmy to. No i co? No i co tu się wydarzy? Kurde, ze Swainem level 2 przegrać to taki przypał trochę. No i przegramy to. No i co? Team Kapiszon taki <clears throat> zhajrolowany i nic? Czyżby było słabe? Tak nie może być. No dobra. Jeszcze dajmy temu czas. Może potrzebuje się rozkręcić. Może w ogóle stanę sobie tak. Nie, no nie chcę tak stać. Bo jak tutaj mnie kałużą zabiją, no to ta wtedy żyje jeszcze. Oj, Team Kapiszon. Naprawdę wierzę w was. Musicie się postarać. I cyk. Za zero? <clears throat> Jak tak można? On mnie zgasił w ogóle na shielda. A mój tank w ogóle został wykopany. O, dobry strzał był. Oj, oj. Widzę, że tutaj w tych meczach zostaje Ashka plus set, a potem się te mecze kończą nie tak, jakbyśmy chcieli. Co jest najciekawsze, że nasz Jhin level 3 zrobił niż jego, znaczy zrobił mniej niż jego Jhin level 2. <laughs> Oj Boże, jakie to głupie.
As Ionia changes, I.
Pokaż tego chłopa. On bez itemów był ten chłop. I zrobił to na 6 Ioni, dlatego tak zrobił? Ja nie wiem. Aj. Zamiast tego Warwicka to powinna to być Nyla. I byśmy mieli 4 T. No tak, kurde, to ja spierdzieliłem tę swoją kalkulację w głowie.
Are all subject.
Dobra, dawać te kapiszony tutaj. Miecz. No i tu musimy też miecz zrolować.
No dobra, czyli to musi być Vanquisher albo Ionia dodatkowa teraz. Na tym siódmym. No to jest takie głupie trochę, nie? Że trafiliśmy to wszystko tak szybko i dalej nie jesteśmy stabilni. To naprawdę świadczy o tym, że ta kompozycja jest słaba. Wtedy, kiedy ją grałem, ona była jakaś silniejsza, ja nie wiem. Znerfili Team Kapiszon. To jest w ogóle jakaś głupota. Przebiłem się przez Swaina, ale co z tego, jak jeszcze oni mają 40 jednostek. No i tyle. No nie, klęska Teamu Kapiszon, tak nie może być. Nie w ten sposób. Dobra, co my tutaj możemy znaleźć? Cóż możemy tutaj znaleźć? No to możemy znaleźć, tak? I zrobić tak. No dobra, czyli 4 Vanquisher po prostu na razie. Na level upie Ionia. I tyle. Rogi mają trójki. I one są straszne dla teamu Kapiszon, bo one wskakują na tych biednych kapiszoniarzy i ich zamęczają. No dobra, czekaj, to mimo wszystko to paradoksalnie jakoś sobie radzimy. Na pewno lepiej niż z tamtymi teamami. Dawaj, kapiszoniarzu! No nie! Mogłeś trafić wszystkich. No niestety. 13 HP. Nie ma Majoni, żeby dorzucić. Na level upie. Kurczę. Muszę znaleźć coś. Ionię jakąś. Ale nie taką. No i nie ma tej Ionii tutaj. Kurde. No nie ma Ionii, a ja muszę mieć kasę, żeby to popchnąć. Dobra, chyba możemy się zgodzić, że Team Kapiszon w tym patchu nie jest zbyt dobry. Z bólem serca, naprawdę. Mógłbym to zagrać trochę inaczej, zrobić na przykład Shojin plus jakieś tam inne itemki. Ale to już nie byłby Kapiszon. Bo my chcemy ich bić za zero, ale wygrywać, a bijemy ich za zero i przegrywamy. Coś tu jest nie tak. <laughs> No nic. Eksperyment przyniósł właśnie taki wynik.
I tyle, no nic nie mogę dodać. Piąte miejsce, Team Kapiszon niestety w tym patchu nie polecam. Dzięki za uwagę i całuję w cyc.